Vitus.
Na głowie cały dzień kręcę jakiś nowy projekt. Wypalam się jak jazz, który palimy we dwoje. Świecę jak miliony monet, to nie było ustawione, ale trochę rozleniwia taka łatwa forsa, ziomek. Kiedy nie wstaję, by grać w to gówno i ryzykować. I tylko czuję strach, kiedy zaczynam lądować. Nudzę się już nawet w snach, mocno zaczynam świrować. Kiedy to wszystko już znasz, dużo mnie ci bawią słowa. Scena płonie, zobacz, jaka jesteś rozpalona. Jak milion moich fanek mnie zaprasza na Gibona. A ja tylko lubię gras, jeśli ty kręciłaś Joe'a. Znów się zapętliłem, tak, znowu to zrobiłem, zobacz jak szybko nam leci czas, kiedy siedzę w telefonach. To mój wirtualny świat, w którym też cię bardzo kocham. A to tylko taki track, luźny na płytę Gibsona.
Bo trochę pozmieniało się od Halo i Kukona. Problemy nie zniknęły, obróciły tylko słowa. Mam coraz większy pokój, a mnie pokoju ma głowa. Nie doskwiera mi głód, a tym bardziej żaden dług. Oprócz tego, kiedy wzrok zadłużony w twoich oczach. Nie mogę narzekać, żyje we mnie pokora. Docenisz, ile warta, kiedy aplauz nie ma końca. Jak łatwo jest odlecieć i nigdy nie wylądować. Dlatego studzę ego, zanim zdąży zrobić pożar. Moje zmartwienia to żart. Innych zło dotyka co dnia, więc muszę nieustannie w głowie robić sobie format. Wyjeżdżam już co tydzień, a miałem tu chwilę pograć. Taka była długa droga od przedszkola do szynola, hej. Setki dobrych decyzji sprawiły mi życie lepsze. Budzę się dzisiaj w snach, kiedy siedzę w S ósemce. Nie czekał na mnie has, żadna dama też nie. Więc tym bardziej satysfakcji już mi nie odbierzesz, hej. Już mi nie odbierzesz, hej. Satysfakcji już mi nie odbierzesz, hej. Czeka nas tysiąc talii kart. Jedno rozdanie wabanki, budzisz się tylko w snach. Ciągle trwa zbiór zmyślonych rad. Zaufałem sobie sam i budzę się przez to w snach. Czeka nas tysiąc talii kart. Jedno rozdanie wabanki, budzisz się tylko w snach. Ciągle trwa zbiór zmyślonych rad. Zaufałem sobie sam i budzę się przez to w snach. Hej, hej.